Mamy wreszcie wiosnę, a to oznacza, że powoli będzie się kończył tak zwany okres grzewczy wraz, miejmy nadzieję, z szybkim wzrostem temperatury powietrza. Jednocześnie mieszkańcy, których bloki znajdują się w zasobach spółdzielni mieszkaniowej CSM Nasza Praca, będą mogli liczyć na zwrot nadpłat za centralne ogrzewanie, których wysokość zależy od cen, jakie aktualnie obowiązują dostawcy firmy Fortum, a także ilości zużycia tzw. czynnika grzewczego.
W ubiegłym tygodniu biegła zakończyła badanie bilansu naszej spółdzielni za 2023 rok. Ten bilans zaopiniowała i przekłada do zatwierdzenia przez walne zgromadzenie Rada Nadzorcza. Walne zgromadzenie, jak ten bilans przyjmie i zatwierdzi, rozpoczniemy zwroty za centralne ogrzewanie za ubiegły rok. W tym roku te zwroty zgodnie z zapisami księgowymi wyniosły w granicach 5,76 zł.
Jak informują nas przedstawiciele spółdzielni CSM Nasza Praca, zwrot nadpłat będzie mógł być rozliczony na kilka sposobów, w zależności od sytuacji i zapotrzebowania poszczególnych mieszkańców.
Ci, co są zadłużenia, mają zadłużenia, będą mieli zmniejszone zadłużenia. Ci, co będą chcieli odebrać gotówkę, mogą odebrać. Ci, co będą chcieli sobie odliczyć od czynszu, mogą odliczyć.